Siemaneczko wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z piekarnika, <laughs> z piekarnika, albo nie, inaczej, z mikrofali, <laughs> nie no, żartuję. Witam Was wszystkich z bunkra złomiarza, wiadomo, u tego, no jak on tam miał, u Jacka Recyklera, czy jakiś tam, zrobimy sobie standardowy, taki króciutki raporcik z bunkra. Gdzieś tam się dzieciaki drą, <laughs> cisza, cisza, bo tu nagranie na planie. Przerobiłem sobie znowuż, jak widzicie, jest kubeczek styków. Przerobiłem wszystkie od gołąbka, co wczoraj dostałem z paczki, no taki ja jestem, <laughs> taki jestem trochę świr na tym punkcie. No od gołąbka nie było kubeczka, było tam taka, no można powiedzieć, połowę dorobiłem <laughs> ze swoich, co jeszcze mam troszkę zapasu. To odpalę z pewnością nie teraz. <laughs> Nie teraz, bo tutaj mam 40 tam parę stopni, pod 50. Nie będę się tu grzał. Może wieczorem, może jutro z rana, bo jutro wiadomo, święto to wolne. Może z rańca samego tutaj sobie wyskoczę, je przerobię. No i co? <laughs> Przechodząc do sedna sprawy, no czyli wiadomo, odcinek <laughs> 1 256 mody na złom. Doganiamy modę na sukces, jak wspominałem już kilkakrotnie, jeszcze kilka lat <laughs> i będziemy tutaj pionierami w tej sztuce. Jest prawdziwy gwóźdź programu. Naprawdę, <laughs> naprawdę dzisiaj jest mega. A co do gwoździa programu, to za chwileczkę się przekonacie. Nie żartuję, naprawdę nie żartuję. Będzie gwóźdź, będzie gwóźdź jak ta lala. Ja zazwyczaj takich rzeczy nie biorę. <laughs> Nie biorę, bo to kolor. Ja koloru nie staram się nie kupywać, ale po konsultacji z kolegą, <laughs> którego pozdrawiam serdecznie, myślę, że było warto, to z pewnością. No to wiem, że <laughs> to jest wzięte specjalnie pod niego, dla niego. Także nie to, że się połakomiłem, czy coś w tym sensie, nie zarobię na tym. <laughs> Jeżeli zarobię, to naprawdę niewiele, ale ważne, że kogoś to będzie cieszyło. Także co? No <laughs> przejdźmy do tego gwoździa programu. <laughs> A mówiąc tutaj o gwoździu, ja <laughs> naprawdę tym razem nie żartowałem, <laughs> mówiłem prawdę. <laughs> Nie, chociaż na koniec będzie coś naprawdę treściwego. Zobaczcie. Te gwoździe oczywiście one były wszystkie tam rozrzucone po tym złomowcu. Ja je pozbierałem sobie oczywiście 13 kg. 13 kg za same gwoździe zapłaciłem 39 zł. Myślę, że <laughs> da się na nich coś tam co nieco zarobić.
To nie jest mój rekord co do gwoździ. Ja gwoździ rekordowo wziąłem jednorazowo 275 kg. No, <laughs> nie żartuję. Wszystkie były w kartonach oryginalne po sprzątaniu magazynu. Wszystkie były nówki sztuki PRL-owskie gwoździe, tylko tamte były takie maciupkie, tam do 3 cm maksymalnie chyba. Były takie naprawdę tam pchlaki w kartonach, mówię, po 25 kg. Było tego dużo, dużo więcej. <laughs> Ja byłem jako pionier, <laughs> jako pierwszy tam się dorwałem do tych kartonów. Ile ich zabrałem? No mówię, 275 kg. Bardzo fajnie na nich zarobiłem, później już ich nie było. Mniejsza z tym, gwoździe, no to są w milimetrach, no czyli 5 mm na 14 cm. Tych jest 52 sztuki. To są jakieś leżaki magazynowe. <laughs> Komuś zostało, ktoś się ich pozbył. Tych mam najwięcej, tych jest najwięcej. 84 sztuki gwoździ 7 mm na 20 cm. No, możecie zobaczyć, no to ja nie żartuję. <laughs> Tych jest najwięcej, mówię 84 sztuki. Jednych jest takich o 27 cm długości, tych jest 9 sztuk. No nie było, jak mówię, tak spakowane. Ja tu siedziałem sobie, je przebrałem, przeliczyłem, przepakowałem, <laughs> żeby wiedzieć, na czym stoję. Te są najdłuższe, 8 mm na 30 cm, 28 sztuk takich gwoździów i jeszcze <laughs> gwoździ 7 mm na 24 cm, 32 sztuki. Mówię, 13 kg, może tu tak nie wygląda, ale 13 kg gwoździ. Jeszcze się nie orientowałem za bardzo w cenach. Przyjrzałem sobie tylko te najdłuższe chyba, to gdzieś tam mi się rzuciły. Te, no to może na Allegro, to tam na Allegro wiadomo, zawsze, zawsze drożej. 39 sztuk chyba, jak się nie mylę, za 100 ileś złotych z wysyłką. No to myślę, że to przyniesie jakiś profit, bo ja cały czas rozmnażam pieniądze <laughs> zarobione na złomowisku z fantów złomowych. No i co? Był gwóźdź programu. To nie był gwóźdź programu. Już się mówi, jest gwóźdź programu, jest klucz programu. <laughs> Zobaczcie na ten klucz. <laughs> Zobaczcie na ten klucz. W dwóch rękach 50, 55. Piękny, stary, duży klucz. Tu też sobie oczywiście luknąłem <laughs> w Google'a. Takie klucze sięgają od 50 do 100 zł. Ja mówię szczerze, nie sprzedam go taniej niż, no co, 40 zł, czyli taniej niż w internetach, nigdziekolwiek. Taniej jak 4 dychy go nie oddam. Także na takim samym kluczu już jest bardzo fajny, można powiedzieć, <laughs> zarobek. Ja nie będę mówić o zarobkach, bo to się Bo to się, jakby to powiedzieć, krzywdzi z tym, co ja robię. No ale no część się zawsze muszę zabrać na jakiś zysk, żeby móc coś kupić tutaj do swojej kolekcji, żeby coś u mnie zostało z pieniędzy, które mam przeznaczone tylko i wyłącznie na złom. Ja już wspominałem o tym kilkakrotnie. Nie, jakby to powiedzieć, nie nadszarpuję budżetu domowego. Wszystko jest rozmnożone z dawien dawna, z wydanych 4 zł na złomowisko. To wszystko powstało, co jest u mnie, jak Boga kocham szczerze, <laughs> z 4 zł rozmnożonych. Ja pamiętam swoje początki, także <laughs> wiem, co mówię. Bęben hamulcowy, tak? Z jakiegoś tam, możecie zobaczyć, piździka rometowskiego. Tu jeszcze jest symbol rometowski. Szczęki, tak? Hamulcowe i szczękotrzymacz, czy jak to tam się zwał. <laughs> Motoryzacja całkowicie nie jest moją dziedziną, ale znaczek <laughs> mnie przyciągnął. Także pierwszy fant złomowy. Będą takie znaleziska typowo u mnie pod pchli targ, czyli takie jak otwieracz do konserwów. Muszę tu się odkopać, bo te fajniejsze chcę wam pokazać na koniec. Nie ma tragedii. Powiem wam, nie ma tragedii. W końcu jakaś elektronika, w końcu jakaś płyta komputerowa. Dawno tego u mnie nie było. <laughs> Możecie sami potwierdzić, <laughs> oglądacie to wiecie. Dawno nie było mi elektroniki. W końcu jakiś komputer, dwa twarde dyski, to tam jakieś typowe szroty po 250 GB, nie ma nic, mówię, nadzwyczajnego z nich. 3 sztuki, 3, 4, 5. To było <laughs> rak, tak nie chciało mi się już tego odkręcać, to ciapnąłem razem z tym. To do kolekcji moich twardych dysków, bo ja tutaj zbieram, mam też co do nich plan, dlatego ich się nie wyzbywam. Chciałbym ich mieć dużo. Mignęło wam tutaj pewnie przed oczami. Nabrałem też trochę, tak jak mówię, ja zazwyczaj takich fantów nie biorę. Typowo, typowo pod pchli targ. Sitka, noże różnego, jak widzicie, różnego kalibru, różnego rozmiaru, różnego przekroju. Noże to ja niemal jestem pewien, że one nie widziały nigdy, <laughs> jakby to powiedzieć, mięsa, bo to z reguły się mówi maszynka do mięsa, a tym można było mleć różne rzeczy. Ten na 100% <laughs> nie widział, <laughs> jakby to powiedzieć, no maszynki. Rozmiar, no to jest ósemka, to pewnie z maszynki ósemki. Sitka też różnej grubości. Sitka, noże, bo to też, nie wiem, to też się ostrzy, gdyby ktoś nie wiedział, <laughs> to się ostrzy i to się też ostrzy. <laughs> To pewnie wszyscy wiedzą, <laughs> tylko ja tak po prostu mówię. Tarkę tam, wiecie, do sera, czosnku, <laughs> czy do pięty, można zawsze z pięty zetrzeć się do mięsa <laughs> i będzie okej, nie? Nikt nie musi o tym wiedzieć, komuś wcisnąć kita, że to parmezan. <laughs> No nie wiem, nie będę próbował, bo nie. <laughs> Nożyczki, nożyczki, no mówię tam, pchli targ to jest u mnie do złotówka do 2 złotych. Coś do tego, Do tej elektroniki w końcu dobawiło. No <laughs> standardowa u mnie znajdka złomowa, czyli jakiś młotek, coś jeszcze z elektroniki. To bardziej na pchli targ nie zabiorę. Zaraz to dostanie moja córeczka do zabawy. Działa, działa, działa. Na skórze <laughs> potrzebuje słońca. Na słońcu działał. Coś tam szło wcisnąć. Niech się bawi, niech się uczy liczyć. <laughs> Może będzie mądrzejsza od starego. <laughs> No i co? No panowie, wiecie, o kim mówię. Mam kolejne radyjko dla was. On 2. No oczywiście wiadomo, do sprawdzenia, czy na części, <laughs> czy do regeneracji jest szczekaczka. Może coś z tego wyda, może nie. Ja tam zawsze je zabieram. Choćby, <laughs> mówię, miały nie działać. <laughs> Są specjaliści, to sobie z tym poradzą. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. Coś mi tu jeszcze tutaj umkło w tej skrzyneczce. Kolejny nóż tam, ten też z pewnością, mówię, nie widział maszynki <laughs> w swoim życiu, jeszcze tam był trochę <laughs> smaru oryginalnego, także myślę, że takie rzeczy też warto na pchli targ ze sobą zabrać. No i teraz zbliżamy się do tego coraz lepszego. No co? Nożyce do drutu. Działają na 100%, na 100%, chociaż mogą się wydawać lekko sfinglowane, ale działają na 100%. Ja bym chciał wam zademonstrować. No gwoździa nie będę ciął. No nie przyszykowałem się, Jacek. Nieważne, no musicie mi uwierzyć na słowo, że tną. Nie będę niszczył koszyka, tu nie będę niszczył tego. Dobra, nieważne. <laughs> Nożyce do drutu 450 coś tam, czy nie wiem, czy to są cale, 18 cali, tak, jak mi się wydaje. No co, nie zabrać? <laughs> I to jest Jacek, chociaż rączki tam <laughs> oskrobane, nieważne. Coś dla siebie, bo to nie może być tak, że wszystko <laughs> dla kogoś, nic dla siebie. To jest właśnie to, to jest to, po co ja sprzedaję to, żeby mieć coś dla siebie. <laughs> Jakby to powiedzieć, za darmo. Toporek masarski. Z pewnością jest to masarski, nie jakiś ciesielski, bo jest prosty. Ciesielskie są albo lewe, albo prawe. No niemal jestem pewien, że znajdę na nim puncę. No fajna sprawa, chciałbym go oczyścić bardzo szybko, <laughs> bardzo szybko sobie, żeby sprawdzić. Nie wiem, czy zrobię to dzisiaj, mówię, bo tutaj kap, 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 kap jest nosami <laughs> i nie mogę już tutaj dłużej siedzieć.
Się zrobi chłodniej, z pewnością go oczyszczę. Piękna sztuka, mówię, nie na handel, brońcie Panie Boże, <laughs> nie ma nawet co się pytać, <laughs> sorry, bo są tutaj też maniacy siekier i toporów, podobnie jak ja, chociaż ja takim maniakiem siekier jeszcze nie jestem. Lubię nietypowe, bardzo nietypowe siekiery, <laughs> lubię topory, <laughs> lubię tasaki, lubię takie rzeczy, <laughs> nie wiem dlaczego. No i teraz ten fant, ten prawdziwy gwóźdź programu, tak jak wspominałem, specjalnie pod kolegę, specjalnie pod kolegę. Zobaczcie. Pam, padadam, pam, pam. Piękny, piękny, <laughs> przepiękny. Nie wiem, czy stary, ja się nie znam na tym. Świecznik, jest kobitka, <laughs> są cycuszki. <laughs> Można sobie pomacać. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, to, ale to fajne tak w ręku do trzymania. Zobaczcie na te wykończenia, na to wszystko. On przykuł moją uwagę. Ja zazwyczaj mówię, nie zwracam uwagi, a nie zwracam uwagi w mosiądze. Chociaż tam <laughs> zawsze sobie zerknę, bo może coś właśnie takiego jest. Innych świeczników, takich zwykłych, najzwyklejszych, mosiężnych, jakichś lichtarzyków czy czegokolwiek nie biorę. Takie perełki, takie perełki. Owszem, no nie było tanio. Ja nie będę mówił, ile to kosztuje, ile kosztowało. Tajemnica zawodowa, cena mosiądzu <laughs> razy dwa, no to wiadomo, o co chodzi, jak mosiądz po 20 ileś złotych, czyli za każdy kilogram 40 zł, a to waży kilo, niecałe kilo 700. <laughs> Proste liczenie, jak ktoś umie, kalkulator tam jest, także no ja z tego zadowolony. No bardzo cieszę się, że zostało uratowane przed hutą. No ja podejrzewam, że gdyby nie ja, to kto inny by to kupił z pewnością, no bo mówię, piękna sztuka. Tyle w temacie sztuki. <laughs> Moją sztuką jest to, <laughs> reszta wiadomo, o co chodzi. Także no co, tyle w temacie. Były gwoździe programu, <laughs> był klucz programu, <laughs> był fan dnia i fan dla Jacka. <laughs> Reszta to taka, wiecie, <laughs> przygoda, przygoda złomowa zaliczona jak najbardziej. No i co, wiele nie przedłużając, mam nadzieję, że było na co rzucić okiem. Pamiętajcie, pamiętajcie o łapce w górę, bo ich jest zawsze mało. Nie narzekam, broń Boże, trzymajcie się i do następnego. Hejo.